Przede wszystkim jest to pożyczka, która była zaplanowana, przyjmując budżet na rok 2025. Ona była planowana w kwocie 150 milionów na inwestycje, ale bierzemy tylko 136 milionów. Ponadto również spłaciliśmy trudniejszy kredyt w banku EBI, wzięliśmy kredyt w BGK, czyli lepsze warunki finansowe dla miasta. Pożyczka na inwestycje, przede wszystkim inwestycje w termomodernizację, inwestycje w wymianę oświetlenia w mieście. To nam da zyski, będą mniejsze koszty utrzymania infrastruktury w mieście. Oraz ważna informacja, rosną dochody miasta Zielona Góra, wskutek czego zmniejsza się dług miasta, schodzimy poniżej 50%. Więc myślę, że to jest duża, ważna informacja dla mieszkańców miasta. Oglądamy złotówkę 3-4-krotnie, to więc budżet jest realizowany skutecznie, pozyskujemy ogromne pieniądze zewnętrzne, unijne. To więc to dzisiaj zakomunikowałem radnym i uzyskałem pozytywną opinię, jeśli chodzi o zmianę uchwały budżetowej.